Witajcie moi drodzy, Sting po długiej przerwie. Prawie miesiąc mnie nie było na rybach. I teraz trzeba odrobić. Mówiłem, że karpiom nie podaruję, no i nie podaruję. Jeszcze będę jeździł, oczywiście o, o ile czasu wystarczy, bo z tym czasem jest problem. To, to nie jest takie proste. Ale na razie na dziś spróbujemy tutaj posiedzieć do nocy. Za, ja sobie porządnie zanęcę to stanowisko. A zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam, jak widzicie, pół tej skrzynki e, kiszonej kukurydzy. <laughs> Śmierdzi to jak cholera jasna, nie idzie wyrobić. Ręka to będzie śmierdzieć dwa dni, zanim się domyje. No ale co zrobić? Pasja jest pasja. Eee, za darmo karp nie przyjdzie. Trzeba się namęczyć. Ja trochę nie w formie, bo ostatnio bardzo dużo czasu spędziłem przed komputerem. No niestety praca przed komputerem nie należy do lekkich, łatwych i przyjemnych. Wszystko boli, kry, krzyż boli, nogi bolą, nogi bolą od siedzenia, szyja boli. A potem jeszcze sobie poszedłem na takie dosyć długie bieganie. Ja ponad trzy miesiące siedzę przed komputerem, żeby dopiąć tą swoją, tą swoją e, trzecią, trzecią książkę. No i ledwo, ledwo ziapię. Teraz jeszcze sobie pobiegałem i jestem całkiem wykończony, no ale co zrobić?
Przede wszystkim nie narzekać i pracować. Pracować ile się da. Wtedy karp może akurat w końcu się pojawi na wędce, bo to już trochę za długo na niego czekam. Jak tak dalej pójdzie, to z nich zrezygnuję, bo nie będę jak głupi siedział nad wodą i nic nie łowił. Pozdrowienia dla Przemka Rudka, który niedawno, kilka, e, może dwa tygodnie temu był tutaj nad Sicinką z kolegą, siedzieli kilka stanowisk dalej. Przemku, pozdrawiam Ciebie i Twojego kolegę. Wszystkiego dobrego. Hej!